Środek od środka, wersja poszerzona wieczorową porą, ponieważ trzeba było obejrzeć to, o czym będzie mowa. Rozpoczął się dzisiaj Festiwal Pięciu Smaków. Od godziny dziesiątej filmy dostępne są w internecie. No i można je oglądać. Kino jest wszędzie, w telefonie, w telewizorze, na trzepaku, jeżeli ktoś ma, bo zakładam, że telewizor i telefon przeważnie jest częstszym wyposażeniem domu niż jego okolicy trzepak. Festiwal Pięciu Smaków, oczywiście kino azjatyckie. I na pierwszy ogień rzut proponuję Wam sekcję poświęconą Hongkongowi. Jest do dyspozycji film, do obejrzenia film Zagubiony w dymie. To jest film z dwa tysiące siedemnastego roku, opowiada historię Edwarda Longa. Edward to jest imię dla nas, mamy do czynienia z młodym chłopakiem z Hongkongu. On nazywa się zatem po kantońsku Leung Tin Kei. Dlaczego jest ważny? Ponieważ stworzył to. 光復香港 時代革命. Odzyskać Hongkong naszych czasów. Rewolucja, czyli rewolucja naszych czasów, to było hasło protestów, które oglądaliśmy na ekranach rozmaitych mediów, na, na ekranach rozmaitych stacji i z różnych doniesień prasowych, ponieważ to na sztandarach i na ustach mieli ludzie maszerujący ulicami Hongkongu i oczywiście czasem też bijący się z policją, wykrzykują-, wykrzykujący to niczym jakiś utwór bluesowy na zasadzie call, call and response. Najpierw padało wykrzykiwane pierwsze cztery znaki Głowa Hongkong i cała reszta odpowiadała 時代革命 i tak dalej. Ktoś to musiał jednak stworzyć. Stworzył właśnie Leung Tin Kei, bohater filmu Zagubiony w dymie, w dwa tysiące szesnastym roku podczas swojej kampanii do parlamentu tego miasta. Edward Leung, Leung Tin Kei, zaangażował się w ruch, e, tak zwanych lokalnych społeczności, nazywane Indigenous, i w dwa tysiące szesnastym roku w wyborach do parlamentu chciał startować i, i mógł liczyć na dobry wynik, natomiast odsunięto go od możliwości startu, ponieważ oskarżono o udział w buncie w lutym dwa tysiące szesnastego roku przez kilka godzin, e, podczas chińskiego Nowego Roku w dzielnicy Mongkok, najbardziej zaludnionym miejscu na świecie. Wybuchła krótka, ale burzliwa i treściwa rewolucja rybnych kotletów, kulek, klopsów, Fishball Revolution. Tak to się nazywało. Chodziło o sprzedawców tego właśnie dania, którzy sprzeciwiali się temu, że nie mogą podczas chińskiego Nowego Roku zarobić dodatkowo. Wiadomo, że będzie duży ruch i duże wzięcie na te klopsiki, jak i na całą resztę jedzenia. Tam bardzo popularne jest jedzenie uliczne, rozmaity street food. Nie można było, władza wprowadziła nowe zasady, twierdziła, że sprzedawcy uliczni są niehigieniczni i że można prędzej nabawić się czegoś niż w dobrym, z dobrym smakiem odejść po zjedzeniu takiego klopsa, czy całej reszty innych dań. I to między innymi doprowadziło do bardzo krótkotrwa-, krótkotrwałego, ale gwałtownego wybuchu niezadowolenia społecznego. Policja nie poradziła sobie z sytuacją. Doszło do erupcji, niczym wulkan. Te nastroje takie antyrządowe wybuchły. Był luty dwa tysiące szesnastego roku. Edward Leung, Leung Tin Kei był zaangażowany w tę rewolucję klopsów.
No i wyszedł z niego, z tego dla niego klops, ponieważ został oskarżony o udział i podżeganie do buntu. Kilka lat czekał na proces, ale, może powiedzieć niestety dla siebie, został skazany nie na najwyższy wymiar kary, bo groziło mu do dziesięciu lat więzienia, został skazany na sześć lat i od czerwca dwa tysiące osiemnastego roku znajduje się w więzieniu i ten wyrok odsiaduje. My oglądamy go w dwa tysiące siedemnastym, do dwa tysiące siedemnastego roku, jak buduje swoją karierę polityczną, pozycję kogoś, kogo można nazwać jednym z liderów ruchu, który liderów nie ma, ale ma wyróżniające się postacie. No i to hasło, które pokazałem wam wcześniej, 光復香港 時代革命, jest obecne wszędzie. Nie dowiadujemy się z filmu, że Leung je stworzył i że jakby jest odpowiedzialny także za to, co się dzieje teraz, no bo oczywiście film tak bardzo w przyszłość nie wybiegał i tego, co dzieje się, co zaczęło się dziać dwa lata po stworzeniu filmu, także wokół Leunga, nie był w stanie przewidzieć. Natomiast to hasło jest obecne na koszulkach, na plakatach i wszędzie dookoła. Następnie weszło do świadomości ogólnej jako hasło rewolucji rozpoczętej w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Rewolucja trwa do dziś, teraz jest prawnie zakazana, prawo jest egzekwowane bardzo silnie, dlatego na ulicach już protestów nie ma, ale rewolucja pozostała w głowach. No i o głowie też jest ten film, ponieważ obserwujemy Edwarda Leunga, którego od tych wyborów się odsuwa, na swoje miejsce akurat trafia się inny Leung, Leung Chung-han, którego my znamy jako Sixtusa Longa, tak, także pod pseudonimem Baggio, Sixtus Baggio Leung Chung-han. Jest człowiekiem, który mandat zamiast tego pierwszego Leunga, głównego bohatera filmu, Leung Tin Keia, zdobywa. Natomiast dlaczego o głowie? Ponieważ Leung to jest film dokumentalny, tutaj niczego nie zdradzę, to zresztą jest zapis tego, co było, więc można nawet sprawdzić zawartość filmu na Wikipedii, czytając o wydarzeniach, które działy się w Hongkongu, więc nie ma żadnych spoilerów. Leung pod koniec filmu, kiedy już przez półtorej godziny prowadził nas oczywiście oczami reżyserki tego dzieła, no ale mimo wszystko opowiada film o nim, więc prowadził nas przez swoje życie, opowiadał o sobie, o tym, co jest dla niego ważne, dlaczego wybierał tak, a nie inaczej, czy żałuje swoich decyzji, czy nie. Dochodzi do wniosku, że ten film przedstawia go, może go przedstawić w złym świetle. Opowiada o sobie jako o człowieku, który przebywał, w, padł ofiarą wielkiej depresji, który miał problemy, z którymi nie potrafił sobie poradzić, z którymi gdyby nie rewolucja, którą my znamy jako rewolucję parasoli z dwa tysiące czternastego roku, to było siedemdziesiąt dziewięć takiego dni takiego przesiadywania na ulicach, nic się nie działo agresywnego, tam poza jednym czy dwoma wypadkami, ale głównie w świat poszedł przekaz, że Hongkong może protestować na ulicy spokojnie, dzieci odrabiają lekcje, nic się nie dzieje, ale widać, że ludziom dzieje się pod taką władzą, a nie inną źle, więc coś by trzeba było zmienić. Gdyby nie ta rewolucja w dwa tysiące czternastym roku, Edward Leung, Leung Tin Kei nie stroni od, od takiej wizji przyszłości, zdecydowałby się na samobójstwo, ponieważ nie mógł sobie ze sobą poradzić. Rewolucja z dwa tysiące czternastego roku dała mu taki zryw energetyczny, poczucie, że może do czegoś przynależeć, że może brać w czymś ważnym udział, może decydować o swoim mieście. No ale rewolucja trwała siedemdziesiąt dziewięć dni. Niewiele dłużej trwało oczekiwanie na ewentualne ustosunkowanie się rządu Hongkongu do postulatów. Wówczas gubernatorem był bardzo nielubiany Leung Chun-ying, który odszedł niedługo po tej rewolucji. No i od tamtej pory mamy panią Carrie Lam Tam Yet-no, bo ona tak się w całości nazywa, z którą y, utożsamiane są te reakcje władzy na obecne protesty do dziś. Wracając do pierwotnego wątku. E, Leung Tin Kei o mały włos nie targnął się na swoje życie. Wyratowała go od tej opresji rewolucja na ulicach. Zaangażował się potem w pracę tego ruchu, który nazwaliśmy Indigenous, który prowadził do rewolucji rybnych klopsów w lutym dwa tysiące szesnastego roku. Leung Tin Kei poczuł, że żyje, ale nie boi się opowiadać w tym filmie przed kamerą, przed kamerą, przed kamerami o tym, że popadł w ciężką depresję i tak naprawdę nie wie do końca, czy zasłużył na, na tą pozycję, na to, żeby robić z niego bohatera, bo nie czuje się bohaterem. No to oczywiście banał. Tak prawie każdy może o tym powiedzieć, ale on chciał coś zrobić dla miasta. Warto ten film obejrzeć, ponieważ rzadko kiedy można zobaczyć, co siedzi w głowie człowieka, który wyprowadza innych na ulicę i każe jakoś się ustosunkowywać do rządu. Rewolucje toczą się w wielu miejscach na świecie. Warto wiedzieć, kim są ich przywódcy, co siedzi w ich głowach. Nie chodzi o ocenianie. Bardzo rzadko kiedy w ogóle ma się aparat do tego, żeby oceniać decyzje innych. Więc ja do tego też nie namawiam. Ale z jakichś powodów to hasło odzyskać Hongkong, rewolucja naszych czasów, pojawiło się w kampanii wyborczej Leung Tin Keia, Edwarda Leunga. Z jakichś powodów zdecydował się działać politycznie, a z jakichś potem z tej polityki wycofał, oczywiście jeszcze zanim wiedział, jak skończy się ten proces dla niego. No i dobrze to wiedzieć. Po prostu. Dobrze to wiedzieć. Zaczynając kanał na TikToku pod koniec czerwca, w czwartym odcinku wybrałem właśnie to hasło, to hasło 光復香港 時代革命 jako jeden z tematów pierwszych odcinków. I opowiadałem wam o Hongkongu, o sztuce prote- protestów, o sztuce nie samego prowadzenia protestu, ale o takich hasłach, które się pojawiały, o różnych niuansach językowych, które starałem się śledzić też codziennie, zajmując się tym zawodowo i pisząc o tym temacie. Rewolucję śledził cały świat. Teraz już nie ma co śledzić, czego śledzić, ponieważ to nowe prawo wprowadzone przez Chin, czy jak niektórzy przez Chiny, czy jak niektórzy lubią mówić, narzucone przez Chiny, drakońskie prawo, także pojawia się taka kategoria oceny, wprowadziła w mieście paraliż pod względem demonstracji. Nie można demonstrować. Protesty są już wewnętrzne.
Wielki brat patrzy, można by było powiedzieć. To wszechwidzące oko, nie tylko fizycznie obecne tam w kamerach przemysłowych, czy też w patrolach policyjnych, pod postacią patroli policyjnych, ale dlaczego przygotowałem na ten odcinek i na opowieść o Hongkongu i o protestach książkę George'a Orwella rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty? Ponieważ chodzi o rok. Skojarzenia z Wielkim Bratem i, i rolą Chin są oczywiście prawdopodobnie większościowe u osób, które zobaczą ten tytuł i temat, ale chodzi o rok. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku decydowała się przyszłość Hongkongu. Tutaj już wybiegam poza ten dokument, który możecie obejrzeć na Festiwalu Pięciu Smaków. W osiemdziesiątym czwartym roku Wielka Brytania zaczęła poważnie rozmawiać z Pekinem, komunistycznym Pekinem wówczas i tak samo oczywiście obecnie, o przyszłości Hongkongu. Bo wcześniej Londyn oczywiście brał pod uwagę, że kiedyś ta dzierżawa na dziewięćdziesiąt dziewięć lat rozpoczęta w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku w tym ostatecznym kształcie się skończy, ale tak naprawdę miał Hongkong już u siebie w kawałku, i potem coraz większym kawałku i większym, dużo dłużej, od tysiąc osiemset czterdziestego pierwszego roku, kiedy Chiny przegrały pierwszą wojnę opiumową, którą Zjednoczone Królestwo rozpoczęło, Hongkong zaczął być brytyjski, ale dzierżawa musiała kiedyś upłynąć. I kiedyś trzeba było zacząć rozmawiać o tym, co się wydarzy po pierwszym lipca, od pierwszego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, kiedy po dziewięćdziesięciu dziewięciu latach tej dziewięćdziesiąt dziewięć lat oznaczało w domyśle nieskończenie wiele. Nieskończenie długiej dzierżawy miasto będzie musiało wrócić do Chin. Z zachodniego agresywnego kapitalizmu do wschodnioazjatyckiego twardego komunizmu. Zupełnie dwa różne światy. W osiemdziesiątym czwartym roku zaczęto o tym rozmawiać, bo rozmowa na ten temat musiała jakoś fizycznie zostać zainicjowana. I z-, mm, rozpoczęcie tej rozmowy wynikało tylko i wyłącznie z tego, że trzeba było pójść na chińskie warunki. Nie można było rozmawiać z mieszkańcami Hongkongu przy takim stole na trzech nogach, jak, e, określano tę sytuację. Nie można było posadzić Brytyjczyka, Chińczyka i Hongkończyka obok siebie, ponieważ Chiny nie wyrażały na to zgody. No i teraz mamy rok osiemdziesiąty czwarty. Rząd pani Margaret Thatcher, ówczesnej premier Wielkiej Brytanii, w kwietniu wydaje informację na świat, że to był dokładnie dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, że oto Hongkong kiedyś przestanie być brytyjski. We wrześniu, dwudziestego szóstego września dokładnie, wypływa informacja zarówno z Pekinu, jak i z Londynu, że oto pojawił się szkic, zarys pierwszego układu, który łączyłby oba kraje odnośnie przyszłości Hongkongu. Wspólna chińsko-brytyjska deklaracja przyszłości Hongkongu i zasady, na których miasto przejdzie od Londynu pod władzę Pekinu. Rok osiemdziesiąty czwarty, co ciekawe, ostatnio kilka razy wspominałem o serialu The Crown, bo obejrzałem wszystkie cztery serie ciągiem, nie pojawia się w tym serialu. Widzimy postać Margaret Thatcher, ale nie pojawia się ani ten rok, Ani razu oczywiście w kontekście orwellowskim, a, a, ale ani razu nawet w kontekście Chin i Hongkongu. A przecież było to bardzo ważne. Oczywiście wiele rzeczy również się nie pojawiło, ale mimo wszystko rok osiemdziesiąty czwarty, jeżeli chcielibyście go sobie jakoś umiejscowić w czwartej serii serialu The Crown, pojawiał, pojawiłby się między szóstym a siódmym odcinkiem. W szóstym jest osiemdziesiąty trzeci rok, w siódmym osiemdziesiąty piąty. Ta luka jest widoczna. Moim zdaniem to jest taka czarna dziura, tak, taki punkt ziejący. Decyzja oczywiście należy do scenarzystów, wiele rzeczy nie znalazło się w tym serialu i również nie nam oceniać, ale wydarzenie jest o tyle ważne, że jeżeli świat chce teraz oceniać, co się dzieje w Hongkongu, to również powinien wiedzieć, że przez te pół roku między kwietniem a wrześniem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, kiedy poinformowano o tym, że rozpoczynają się rozmowy i te rozmowy zakończono w pewien sposób, przygotowując szkic dalszej deklaracji łączącej oba kraje, mieszkańcy Hongkongu nie zabrali głosu ani razu. Nie byli przyzwyczajeni do demokracji. O tym warto pamiętać. Rządy brytyjskie nie były tak jednoznacznie dobre. Nie oznacza to, że rządy chińskie są jednoznacznie dobre, ale Hongkong brytyjski nie prowadził mieszkańców tego miasta do jakiejś iluzorycznie tęczowej krainy pełnej pluszowych misiów i jednoznacznej dobroci. Hongkong był Brytyjczykom potrzebny do robienia pieniędzy, do wejścia na rynek chiński i tyle. Kiedy wiadomo było, że to miasto zostanie mimo wszystko prędzej czy później oddane na jakichś zasadach Chinom, nikt nie zapytał mieszkańców, nikt nie zaproponował wejścia do rozmowy. Nie było można tego zrobić. Ale nawet też nie padła taka propozycja. Kiedyś dotarłem do informacji, że chciano mieszkańców Hongkongu przenieść, tak jak byli, budując im nowe miasto na miarę brytyjskich możliwości i, i miejsca w Irlandii Północnej. Pomysł z kosmosu. Ale Brytyjczycy go w pewien sposób opisali. Natomiast e, inaczej niż Portugalczycy, licząc się z oddaniem Chin swojej kolonii Makao, oddano ją dwa lata po Hongkongu, w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. E, Portugalczycy zaproponowali określonej grupie mieszkańców Makao portugalskie obywatelstwo, Brytyjczycy tego nie zrobili. Jest plan teraz takich ułatwień wizowych i tego paszportu, którego nie chcą honorować Chińczycy obecnie, ale no trochę późno. Proponuję Wam w takim razie na początek tego obcowania z Festiwalem Pięciu Smaków taką podróż dokumentalną przez poznawanie osoby, która stworzyła hasło, pod którym Na protesty szła masa ludzi. Delikatnie mówiąc, masa ludzi. Czy większość, czy mniejszość, czy równa połowa mieszkańców Hongkongu, to trudno powiedzieć. Natomiast ktoś to hasło stworzył i możemy obejrzeć o nim film. A ponieważ tutaj zaraz sięgnę po eksponat numer prawdopodobnie trzy. Ponieważ sekcja filmów o Hongkongu nie ogranicza się tylko do dokumentu o Leung Tin Keju, jest także kilka, bo to dokument jest jeden, ale reszta już jest filmów fabularnych, przeważnie kryminalnych i nietypowy świadek, o ile nie przekręciłem tytułu, Nietypowy świadek. Film reklamowany jako kryminał, ostre kino akcji, takie w stylu hongkońskim, rzeczywiście takie jest, bardzo dobry film, polecam wam. Reklamowany jako e, nietypowy świadek, ponieważ świadkiem zbrodni jest papuga i również niczego nie zdradzając, należy się jakoś z papugą porozumieć, żeby dotrzeć do potencjalnego mordercy. Bardzo ciekawy film, polecam waszej uwadze. I tutaj mamy łącznik o ironio, który pokazuje policję z Hongkongu. Ironia dlatego, że w, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, dosłownie na chwilę przed protestami, w Hongkongu wypuszczono taki blok i sześć znaczków do niego, serię sześcioznaczkową. Zastanawiam się, jakiego słowa użyć. Chwalący, rocznicowy, pokazujący zaangażowanie policji. Wcześniej e, zawsze był taki, takie hasło policyjne We serve with pride and care. Od tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku z dumą i chwałą policja w Hongkongu była uważana jako jedna z najlepszych w, na świecie, a na pewno Asian Finest, najlepsza w Azji. Ta pozycja została już dawno utracona w oczach ludzi, którzy maszerowali przeciwko władzy. Wciąż trwa w umysłach sojuszników strony prorządowej. To również w waszej ocenie pozostawiam. Film e, Nietypowy świadek z papugą w roli głównej jest o tyle ciekawy, ponieważ przedstawia równoległą rzeczywistość. Policja prowadzi dochodzenie po e, napadzie na sklep jubilerski, ale równolegle to członkowie ekipy e, tych rabusiów prowadzą własne dochodzenie, kto ich wrabia. Są dwie równoległe rzeczywistości. Tak jak dwie równoległe rzeczywistości istnieją obecnie w Hongkongu. Środowisko prorządowe i prodemokratyczne, które nijak nie mogą się porozumieć. Tam jest po prostu magnetyczna zasada odpychania, która nie pozwala nawet nawiązać dialogu. Każda próba prowadzi donikąd.
光復香港 時代革命. Odzyskać Hongkong, rewolucja naszych czasów. To to już na dobicie na koniec. Guanfa po chińsku to odzyskać coś, co się miało. Gdy upadła ostatnia dynastia chińska, czyli Qing w tysiąc dziewięćset jeden, z końcem tysiąc dziewięćset jedenastego roku, z początkiem tysiąc dziewięćset dwunastego stworzono Republikę Chińską. I człowiek, który tą Republikę Chińską prowadził do pierwszych dni chwały, z których nic nie wyszło, czyli Sun Yat-sen, korzystał z tego samego zwrotu, a ponieważ Republika Chińska pojechała z nacjonalistami Chiang Kai-sheka po śmierci Sun Yat-sena dużo później, w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku po przegranej wojnie domowej z komunistami na Tajwan, obecnie na Tajwanie korzysta się z tych dwóch znaków, dopisując po nich macierz, duże Chiny i wychodzi z tego Guangfu Talu, odzyskać duże Chiny, odzyskać Chiny kontynentalne. Mówi to mały Tajwan, patrząc na duże Chiny, uważając siebie za tą prawowitą Republikę Chińską. Tak jak widzicie tutaj za mną na mapie, to ten, postaram się zachować jak pogodynka, ten malutki Tajwan, patrząc na duże Chiny, mówi, że kiedyś będę taki duży jak ty i cię odzyskam. Te same znaki, kompletnie inny kontekst. Guanfa Hongkong 時代革命, a tutaj Guangfu Dalu. Dalu tutaj nie mamy napisane oczywiście. No i tym akcentem wzdycham, mówiąc o Hongkongu, bo rewolucje dzieją się wszędzie. Przeważnie nie kończą się niczym dobrym. Ocenić możecie sobie sami, oglądając historię człowieka, który stworzył ruch prowadzący do ogromnego zamieszania, opresji, represji, zachowania graniczącego z tym, co znamy z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego. Trochę tak i trochę nie. Wieloznaczna Azja. Warto oglądać filmy, stamtąd można się wielu rzeczy nauczyć, a przynajmniej dają do myślenia. Dziękuję za uwagę. Jutro wrócimy z kolejnymi filmami do polecenia, obejrzenia albo nawet do powiedzenia, że tych nie warto, a może warto. Dobrej nocy.